Antek, będziesz robił zdjęcia? Zupełnie inny człowiek to jest. Jak ostatnio widziałem, to podmieniłeś. A, dlatego, no tak. Tu się wszystko nagrywa. Na tym już wszystko nagrywam. Antek, to y, z lampą będziesz robił, czy bez lampy?
Ja mam tu.
Ja wiem, że masz lampę, ale będziesz robił z lampą, czy bez?
Mogę ustawić sobie z lampą, bez.
Aha. Bo jakby było bez, to by było... Zobacz, jak ci... spróbuj jakieś zdjęcie zrobić, zobacz, jak ci wyjdzie. Wolałbym bez, bo wtedy będzie, nie będzie błysków. Ale jak tam...
A później bez.
No dobra.
Za jasno.
Dobra, tylko teraz tak, Antek, nie siedźcie mi w tym rogu, dobra, bo wchodzicie mi tutaj...
A to mogę sobie
Dzień dobry. Halo, halo. Działa, działa. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym, na kolejnym przedstawieniu naszej szkolnej grupy teatralnej. Jak większość z Państwa doskonale wie, ostatnio nasi młodzi aktorzy i artyści sami napisali scenariusz, sami przygotowali pomysł scenografii, no i wystawili. Dzisiaj rzucili się mocno na klasykę literatury. Dzisiaj przed Państwem na podstawie opowiadania powiastki filozoficznej Antoine de Saint-Exupéry'ego Mały Książę. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Tak?
Opowieść, którą przedstawimy, wydarzyła się bardzo, bardzo dawno temu w odległej krainie, na którą przybył tajemniczy nieznajomy. Pojawił się z maleńkiej planety, niewiele większej od domu. Była ona gwiazdą B sześćset dwanaście. Ta gwiazda była widziana tylko raz. Oto przybysz z planety B sześćset dwanaście, Mały Książę. Na planecie Małego Księcia, tak jak na wszystkich planetach, rosły rośliny pożyteczne oraz zielska. W rezultacie znajdowały się tam dobre nasiona roślin pożytecznych i złe nasiona zielsk. Ale ziarna śpią sobie skrycie w ziemi, aż do chwili, kiedy któremuś z nich przyjdzie ochota obudzić się. Otóż na planecie Małego Księcia były ziarna straszliwe, ziarna baobabu. Gdyby któreś z nich wykiełkowało i wyrosło, rozsadziłoby planetę. Dlatego Mały Książę musiał codziennie rano wyrywać kiełkujące baobaby. Kwiaty na jego planecie były zawsze bardzo skromne, o pojedynczej koronie płatków. Pojawiały się rankiem wśród traw i więdły wieczorem. Pewnego dnia.
O, jakiś nowy pęd, zupełnie niepodobny do innych pędów. Może to nowy gatunek baobabu? Lecz co to? Krzak przestał rosnąć i zaczął formować się kwiat. Czuję, że wykwitnie z niego ozdobne zjawisko.
Ach, dopiero się obudziłam. Przepraszam bardzo, jeszcze jestem nieuczesana.
Jaka pani jest piękna!
Prawda, urodziłam się równocześnie ze słońcem.
Nie jest zbyt skromna, ale jakże wzruszająca.
Sądzę, że czas na śniadanie. Czy byłby pan łaskaw pomyśleć o mnie?
Ależ mi wstyd, zupełnie zapomniałem. Pobiegnę po konewkę świeżej wody.
Mogą zjawić się tu tygrysy, uzbrojone w pazury.
Nie ma tygrysów na mojej planecie. Poza tym tygrysy nie jedzą trawy.
Nie jestem trawą.
Proszę mi wybaczyć.
Nie obawiam się tygrysów, lecz czuję wstręt do przeciągów.
Czy nie ma pani parawanu? Przeciągi nie są dobre dla rośliny. Ten kwiat jest bardzo skomplikowany.
Wieczorem proszę przykryć mnie kloszem, u pana jest bardzo zimno. Tam, skąd przyszłam.
Przyszłaś w postaci nasienia. Nie mogłaś widzieć innych planet. Naiwne kłamstwo.
<clears throat> A ten parawan?
Ja bym przyniósł, ale pani mówiła...
<clears throat>
Przestałem jej wierzyć. Jestem nieszczęśliwy. Kusi mnie pięknem i zapachem, ale i drażni. Kwiaty mają w sobie tyle sprzeczności. Nie potrafię jej kochać. Muszę opuścić moją planetę. Do widzenia.
Byłam niemądra. Przepraszam cię, spróbuj być szczęśliwy.
Mały książę udał się w daleką podróż. Zwiedzanie zaczął od sąsiednich planetek. Pierwszą zamieszkiwał król.
Oto poddany!
Widzisz mnie po raz pierwszy. W jaki sposób mogłeś mnie rozpoznać?
Dla królów świat jest bardzo prosty. Każdy w pobliżu króla jest poddany. Zbliż się, abym widział cię lepiej.
Ach,
Etykieta nie zezwala na ziewanie w obecności króla.
nie mogę się powstrzymać. Odbyłem długą podróż i nie spałem.
Wobec tego rozkazuję ci ziewać. No już, ziewaj!
Nie mogę więcej, to mnie onieśmiela. Czy mogę usiąść?
Rozkazuję ci usiąść.
Najjaśniejszy panie, proszę mi wybaczyć moje pytania.
Rozkazuję ci pytać.
Najjaśniejszy panie, kim najjaśniejszy pan rządzi?
Tym wszystkim.
Wszystkim? I gwiazdy najjaśniejszego pana słuchają?
Oczywiście. Nie znoszę nieposłuszeństwa.
Chciałbym zobaczyć zachód słońca. Proszę mi zrobić przyjemność. Proszę rozkazać słońcu, żeby zaszło.
Jeśli rozkażę generałowi, aby jak motyl przeleciał z jednego kwiatka na drugi, a on tego rozkazu nie wykona, to kto nie będzie miał racji? Ja czy on?
I jego królewska mość.
Słusznie. Będziesz miał swój zachód około, około dziewiętnastej czterdzieści pięć. Zobaczysz, jaki mam posłuch.
Nie mam tu nic do roboty. Odchodzę.
Nie, nie odchodź. Mianuję cię, mianuję cię ministrem sprawiedliwości.
Ale tu nie ma kogo sądzić.
Wobec tego będziesz sądził sam siebie. To o wiele trudniejsze niż sądzenie bliźniego. Wtedy będziesz naprawdę mądry.
Ja mogę się sądzić byle gdzie. Nie ma potrzeby, abym mieszkał tutaj.
Nie.
Jeśli wasza królewska mość chce, aby rozkazy były wykonywane natychmiast, proszę mi dać rozsądny rozkaz. Zdaje mi się, że okoliczności są sprzyjające.
Mianuję cię moim, moim ambasadorem.
Dorośli są bardzo dziwni. Dorośli są bardzo dziwni.
Drugą planetę zamieszkiwał Próżny.
Ach, ach, oto odwiedziny wielbiciela!
Dzień dobry. Pan ma zabawny kapelusz.
Po to, aby mnie oklaskiwać. Niestety, nikt tędy nie przejeżdża. Uderzaj dłonią w dłoń.
A co trzeba zrobić, żeby kapelusz spadł?
Nie powiem ci, bo próżni słyszą tylko pochwały. Czy ty mnie naprawdę uwielbiasz?
Co to znaczy uwielbiać?
To znaczy uznać mnie za najpiękniejszego, najlepiej ubranego, najbogatszego i najmądrzejszego na całej planecie.
Ale poza tobą na planecie nikogo nie ma.
Zrób mi tę przyjemność i uwielbiaj mnie mimo wszystko.
Próżni są zdecydowanie śmieszni.
Następna planeta należała do bankiera, który w chwili małego księcia był tak zajęty, że nawet nie podniósł głowy.
Dzień dobry.
Trzy plus dwa równa się pięć. Pięć plus siedem dwanaście. Dwanaście plus trzy piętnaście. Dzień dobry. Piętnaście i siedem dwadzieścia dwa. To razem daje pięćset jeden milionów sześćset dwadzieścia dwa tysiące siedemset trzydzieści jeden.
pięćset jeden milionów czego?
Przez pięćdziesiąt cztery lata, odkąd mieszkam na tej planecie, trzy razy zakłócono mi spokój. Pierwszy raz zrobiłem cztery błędy w dodawaniu. Nie przeszkadzaj mi, jestem człowiekiem poważnym. Powiedziałem więc pięćset jeden milionów.
Milionów czego?
Milionów tych małych rzeczy, które się widzi na niebie.
Aha, gwiazd.
Tak jest, gwiazd.
A cóż ty robisz z pięciuset milionami gwiazd?
Posiadam je.
A co ci daje posiadanie gwiazd?
Bogactwo.
A cóż z tego, że jesteś bogaty?
Mogę kupować inne gwiazdy, o ile ktoś je znajdzie. Gwiazdy są moje, ponieważ o tym pierwszy pomyślałem.
Czy to wystarczy?
Oczywiście, jeśli znajdziesz diament, który jest niczyj, należy on do ciebie. Ja mam gwiazdy, ponieważ nikt przede mną nie pomyślał, żeby je zgarnąć.
A co ty robisz z nimi?
Zarządzam, liczę i przeliczam.
Jeśli mam szal, mogę owinąć nim szyję i zabrać go ze sobą. Jeśli mam kwiat, mogę zerwać go i wziąć ze sobą. A ty nie możesz zrywać gwiazd.
Mogę umieścić je w banku.
Ja posiadam kwiat, który codziennie podlewam. Posiadam też trzy wulkany, które przeczyszczam. Jestem pożyteczny dla kwiatu i dla wulkanów. A jaką korzyść mają z ciebie gwiazdy? To zabawne, to wcale nie jest poważne. Co ty tu robisz?
Piję.
Dlaczego pijesz?
Piję, że, że zapomnieć.
Zapomnieć o czym?
Zapomnieć, że się wstydzę.
A czego się wstydzisz?
Wstydzę się, że piję.
Dorośli są naprawdę naiwni.
Kolejna planeta była bardzo interesująca. Była najmniejsza ze wszystkich. Była tak mała, że zaledwie starczyło na niej miejsca na lampę uliczną i latarnika. Mały książę nie umiał sobie wytłumaczyć, do czego może służyć uliczna latarnia i latarnik.
Hm. Latarnik jest mniej niedorzeczny niż król, próżny bankier. Jego praca jest przynajmniej pożyteczna. Gdy zapala lampę, to tak jakby stwarzał jeszcze jedną nową gwiazdę lub kwiat. Gdy gasi lampę, to tak jakby usypiał gwiazdę lub kwiat. Dzień dobry, dlaczego przed chwilą zgasiłeś swą lampę?
Taki rozkaz. Dzień dobry. Dobry wieczór.
Nie rozumiem.
Mam straszną pracę. Kiedyś miał... Rozkaz jest rozkazem. Mam straszną pracę. Kiedyś miała ona sens. Gasiłam latarnię rano, a zapalałam wieczorem.
Czy teraz rozkaz się zmienił?
Rozkaz się nie zmienił. Na tym polega tragizm sytuacji. Z roku na rok planeta obraca się coraz szybciej, a rozkaz się nie zmienia. Więc dzisiaj, gdy planeta robi obrót w ciągu minuty, nie mam chwili odpoczynku. W ciągu każdej minuty muszę zapalić latarnię i zgasić.
<laughs> Jakie to zabawne!
To wcale nie jest zabawne. Już minął miesiąc, odkąd rozmawiamy.
Wystarczy, żebyś szedł przed siebie i stale przy świetle słońca. Będziesz szedł przed siebie i dzień będzie trwał tak długo, jak długo zechcesz.
Niewiele mi to da. Najbardziej lubię spać.
No cóż, mógłbyś zostać moim przyjacielem, ale twoja planeta jest zbyt mała. Nie ma miejsca dla dwóch.
Proszę, oto badacz.
Dzień dobry, co pan tu robi? Co to za gruba księga?
Jestem geografem. Geograf to uczony, który wie, gdzie znajdują się morza, rzeki, miasta, góry i pustynie.
Jakie to ciekawe! Nareszcie znalazłem pożyteczne zajęcie. Pańska planeta jest bardzo ładna. Czy są na niej oceany?
Nie mogę tego wiedzieć.
A góry?
Nie mogę tego wiedzieć. Nie jestem badaczem. Bardzo brak mi badaczy. Geograf to zbyt ważna osobistość, abym mógł sobie pozwolić na łazikowanie. Ale ty jesteś z daleka. Opisz mi swoją planetę.
Och, u mnie wcale nie jest ciekawie. Planeta jest bardzo mała. Mam trzy wulkany. Mam także kwiat.
Kwiaty nas nie interesują,
Dlaczego? To najpiękniejsze z istniejących rzeczy.
ponieważ są efemeryczne.
Co to znaczy efemeryczne?
Efemeryczne znaczy zagrożone bliskim unicestwieniem. My opisujemy rzeczy wieczne. Księgi geografii, geografii nigdy nie tracą na aktualności.
A więc mojej róży grozi bliskie unicestwienie? Moja róża jest efemeryczna i ma tylko cztery kolce do ochrony przed niebezpieczeństwem. A ja zostawiłem ją zupełnie samą.
Więc cóż mi powiesz?
Co radzi mi pan zwiedzić?
Planetę Ziemię ma dobrą sławę. Ziemia nie jest byle jaką planetą. Liczy sobie sto jeden królów, siedem tysięcy geografów, dziewięć tysięcy bankierów, trzysta jeden milionów próżni.
Nikogo nie widzę.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Gdzie są ludzie? Czy ziemia nie jest zaludniona? Czuję się trochę osamotniony.
Wśród ludzi jest się także samotnym. Ziemia jest wielka. Jesteś na pustyni. Po co tu przybyłeś?
Mam pewne kłopoty z różą. Jesteś zabawnym stworzeniem. Cienka jak palec nie może podróżować.
Jestem znacznie potężniejsza niż palec króla. Tego, kogo dotknę, odsyłam tam, skąd przybył. Mogę ci w przyszłości pomóc, jeśli zatęsknisz za swoją planetą.
Dzień dobry. Kim jesteście i gdzie są ludzie?
Dzień dobry, jesteśmy Róża Łuczna.
Ludzie? Widziałem ich kiedyś, lecz nigdy nie wiadomo, gdzie można ich znaleźć. Przyjaźnie miota, nie mają korzeni. To Im bardziej przeszkadza.
Moja róża zapewniała mnie, że jest jedyna na świecie, a oto tu w jednym ogrodzie jest pięć tysięcy podobnych. Myślałem, że mam kwiat jedyny na świecie, a w rzeczywistości mam zwykłą różę jak wiele innych.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ktoś ty? Jesteś bardzo ładny. Chodź pobawić się ze mną.
Nie mogę się z tobą bawić, bo nie jestem oswojony.
Co znaczy oswoić?
Oswoić znaczy stworzyć więzy. Teraz jesteś dla mnie tylko małym chłopcem, podobnym do stu tysięcy małych chłopców. Nie potrzebuję ciebie i ty także mnie nie potrzebujesz. Lecz jeśli mnie oswoisz, będziemy się nawzajem potrzebować. Będziesz dla mnie jedyny na świecie i ja będę dla ciebie jedyny na świecie.
Chyba zaczynam rozumieć. Jest jedna róża. Zdaje mi się, że ona mnie oswoiła.
To bardzo możliwe. Życie jest takie jednostajne. Lecz gdybyś mnie oswoił, moje życie nabrałoby blasku. Z daleka będę poznawał twoje kroki. Twoje kroki wywabią mnie z nory jak dźwięki muzyki. Proszę cię, oswój mnie.
Bardzo chętnie, lecz nie mam za dużo czasu. Muszę znaleźć przyjaciół, nauczyć się wielu rzeczy.
Poznaje się tylko to, co się oswoi. Ludzie mają zbyt mało czasu, aby cokolwiek poznać. Kupują w sklepach gotowe rzeczy, a że nie ma magazynów z przyjaciółmi, więc ludzie nie mają przyjaciół. Jeśli chcesz mieć przyjaciela, oswój mnie.
A jak to się robi?
Trzeba być bardzo cierpliwym. Na początku siedzisz w pewnej odległości ode mnie, lecz każdego dnia będziesz mógł siadać trochę bliżej. Powierzę ci pewien sekret. Dobrze widzi się tylko sercem. Najważniejsze jest niewidoczne dla oczu. Twoja róża ma dla ciebie tak wielkie znaczenie, ponieważ poświęciłeś jej wiele czasu. Stajesz się na zawsze odpowiedzialny za, za to, co oswoiłeś. Jesteś odpowiedzialny za swoją różę.
Jestem odpowiedzialny za moją różę. Nie jesteście podobne do mojej róży. Nie macie jeszcze żadnej wartości. Jesteście piękne, lecz próżne. Oczywiście, zwykłemu przechodniowi moja róża wydawałaby się podobna do was, lecz dla mnie ona jedna ma większe znaczenie niż wy wszystkie razem. Ponieważ to ją podlewałem, ponieważ ją przykrywałem kloszem, ponieważ słuchałem jej skarg, jej wychwalań się, a czasem jej milczenia. Ponieważ jest moją różą.
Żegnaj. Wracam do mojej róży. Ona mnie potrzebuje i ja jej potrzebuję.
Ach, będę płakać.
A więc nic nie zyskałeś na oswojeniu?
No cóż, decyzja oswojenia niesie ryzyko łez. Lecz zboże, które jest złociste jak twoje włosy, będzie mi przypominało ciebie. Żegnaj.
W końcu jednak po długiej wędrówce przez piaski, morza i śniegi Mały Książę odkrył drogę, a drogi prowadzą zawsze do ludzi.
Dzień dobry. Sprzedaję udoskonalone tabletki zaspokajające pragnienie. Połknięcie jednej na dzień pozwala obiekcie osiągnąć.
Po co to sprzedajesz?
To wielka oszczędność czasu. Tygodniowo oszczędza się pięćdziesiąt trzy minuty.
A co robi się z pięćdziesięcioma trzema minutami?
To, co się chce.
Gdybym miał pięćdziesiąt trzy minuty czasu, poszedłbym wolniutko w kierunku studni. Narysuj mi baranka. Nie umiem rysować. To nic nie szkodzi. Narysuj mi baranka. Nie chcę słonia połkniętego przez węża boa. Narysuj mi baranka. Ten baranek jest za stary. Chcę baranka, który będzie długo żył.
To jest skrzynia. Baranek, którego chciałeś, jest w środku.
To jest właśnie to, czego szukałem.
Skąd się tu wziąłeś?
Spadłem z nieba, z maleńkiej planety. Jest zbyt mała, żebym mógł ci pokazać, gdzie jest. Ale tego, co najważniejsze, okiem nie można zobaczyć.
Oczywiście.
Zostawiłem tam kwiat, który kocham. Dlatego przyjemnie jest patrzeć w niebo, bo każda gwiazda jest ukwiecona. Dziś odchodzę tam.
Mój mały przyjacielu, nie opuszczaj mnie.
Nie, przecież zawsze będziesz moim przyjacielem. Nocą będziesz patrzeć w niebo i każda gwiazda będzie twoim przyjacielem, ponieważ ja będę mieszkał i śmiał się na jednej z nich. Będziesz miał ochotę śmiać się razem ze mną. To tak, jakbym zamiast gwiazd dał ci mnóstwo małych dzwoneczków, które potrafią się śmiać.
Do tego dnia minęło już sześć lat. Nikomu jeszcze nie opowiadałem tej historii. Byłem smutny. Teraz czuję się trochę pocieszony. To znaczy, nie całkiem, ale jestem pewien, że powrócił na swoją planetę, ponieważ o świcie nie odnalazłem jego ciała. To nie było ciężkie ciało. I bardzo lubię nocą wsłuchiwać się w gwiazdy. To niczym pięćset milionów malutkich dzwoneczków. Wydarzyło się jednak coś dziwnego. Zapomniałem doczepić rzemień do kagańca, który dałem małemu księciu. Nigdy nie będzie mógł go włożyć barankowi. Zastanawiam się niekiedy, co dzieje się na jego planecie. Może baranek zjadł już różę? Czasem wmawiam sobie, że nic się nie stało. No pewnie, że nie. Mały książę na pewno przykrywa swoją różę na noc szklanym kloszem i dobrze pilnuje baranka. Wówczas jestem szczęśliwy i wszystkie gwiazdy śmieją się radośnie. Ale czasem nachodzą mnie myśli, niekiedy można w roztargnieniu zapomnieć o czymś. Może mały książę zapomniał nakryć swoją różę, albo baranek wyszedł cichutko ze swojej skrzynki i wówczas gwiezdne dzwoneczki przemieniają się w łzy. Tu kryje się właśnie ogromna tajemnica. Dla was, którzy kochacie małego księcia tak jak ja, nie ma większej niewiadomej niż ta, czy w odległym zakątku wszechświata nieznany wam bliżej baranek zjadł różę, czy też nie. Spójrzcie w niebo, zadajcie sobie pytanie, zjadł czy nie? I zobaczycie, jak wszystko zmieni się wokół was. I żaden dorosły nigdy nie zrozumie, jak ogromne ma to znaczenie. Jeżeli któregoś dnia uda wam się trafić na afrykańską pustynię, błagam was, nie śpieszcie się. Poczekajcie chwilę pod gwiazdami. Jeżeli na waszej drodze pojawi się dziecko o złotych włosach i nie będzie chciało odpowiadać na wasze pytania, zgadnijcie, kim jest. Bądźcie dobrzy. Nie zostawiajcie mnie w niepewności. Napiszcie mi, że powrócił.
Słuchajcie, kochani uczniowie.